I Kamil buduje swój pierwszy poduszkowiec z płyty CD, z korka, który właśnie uszczelnia plasteliną.
Pomogę ci. Do góry podnieść, tak? Już.
Tak, uszczelnia, uszczelnia.
Wiem, wiem.
To musisz tą... Plastelina jest do wzysku, także <laughs> musisz ją, prawda, długo i namiętnie rozprowadzać. Wyobraź sobie, jakbyś robił materiał wybuchowy.
To jest C4.
Tak jest, albo plastik. No nawet coś mu wyszło.
Radzisz sobie, Adasiu? Świetnie widzę. Dobra, uszczelniłem.
Tutaj proszę balonik nadmuchać jak najmocniej.
Tak, proszę balonik. Patrzymy na żywo, jak dmucha balonik.
Ile sił w płucach?
Dobra, będzie poduszkowiec.
Uszczelnić, tak
Muszę się oddalić trochę, oho.
Dobra, wystarczy.
Tak.
Tak, bo ci jeszcze ucieknie.
Przykrętlik, Tak.
Uwaga, uwaga. A, jest, udało się.
No i teraz płytka, prawda? Nie chcę się poruszać, bo jest siła tarcia, tak?
Bo jest starczy, wiem.
Teraz do góry korek.
I jest poduszkowiec. Proszę, Kamil i jego pierwszy poduszkowiec. Pamiętajcie, róbcie to w domu. Tanio, jedna płyta. I dziękujemy za helikopter. Tak jest.
Balonik można.
Tu balonik, dziękujemy, do widzenia.
O, chciałby pan.